Nazywam się Eva Kiedroňová, jestem z Trzyńca, to znaczy z Republiki Czeskiej.
Jmenuji se Eva Kiedroňová, jsem z Třince, mám tři děti a jednu vnučku Kristýnku.
Mam trójkę dzieci, jedną wnuczkę Krystynkę.
Původním povoláním jsem dětská rehabilitační sestra, dlouhá léta jsem závodně plavala a plavání kojenců a batole i celkovému vývoji dítěte se věnuji již více než třicet let.
Studiowałam pielęgniarstwo rehabilitacyjne, fizjoterapię, no i pływaniu z niemowlakami poświęcam się już więcej niż trzydzieści lat.
Czy rodziców wciąż trzeba przekonywać do tego, że warto pójść z maluszkiem, z niemowlakiem na basen?
V České republice je to hodně známá činnost pro rodiče s malými dětmi, takže se to stalo už zcela běžnou záležitostí.
W Republice Czeskiej to już raczej znana po prostu rozrywka dla dzieci z rodzicami.
A w Polsce?
V Polsku si myslím, že je to také velmi oblíbená činnost pro rodiče s malými dětmi.
A w Polsce, no myślę, że zaczyna już być również bardzo lubianą.
Jak przekonać niezdecydowanych rodziców?
Tak plavání nebo voda je velmi přirozené prostředí pro maličké děti.
Czyli dla dzieci woda to naturalne środowisko. Nie boją się wody, bo przecież dziewięć miesięcy spędziły w wodzie płodowej i po prostu nie mają takiego respektu, czyli to jest najważniejszy początek.
Narodili se v plodové vodě, děti jsou na vodu přirozeně adaptovány, nebojí se jí, nemají z ní strach a dokonce jsou vybaveny vrozeným reflexem.
Jakie jeszcze są plusy?
Woda to również okazja do hartowania dzieci.
Voda je vlastně velmi příznivé otužující prostředí.
Dzieci mniej chorują, są bardziej spokojne, przyjemnie zmęczone i z tego wypływa również spokój psychiczny.
Děti, které ve vodě plavou, tak jsou příjemně unavené, fyzicky, fyzicky unavené, psychicky uspokojené, jsou daleko zdravější, méně nemocné.
To najważniejsze, rozumiem, tak? Takie plusy.
W wodzie dziecko ma szansę wykonywania wielu ruchów, więcej niż poza środowiskiem wodnym.
Pro nejmenší děti je velkou výhodou, že děti se ve vodě mohou hýbat daleko aktivněji než na suchu.
Dlatego bardzo dobrze działa perystaltyka, boleści związane z brzuszkiem, jakieś kolki po prostu są mniej
Tím pádem pro, probudí střevní peristaltiku a nebolí je bříško, daleko méně pláčou.
Mhm.
częste.
Kiedy najwcześniej można zabrać dziecko na basen?
Czyli w każdej ziemi jest inaczej.
Každá země to má jiné.
Wiem o tym, iż w Polsce można zacząć pływać z dziećmi już w wieku trzech miesięcy, ale najlepiej jest zaczynać zaraz po urodzeniu w domowym środowisku, w wannach, wanienkach, tam gdzie jest najwygodniej.
Vím, že v Polsku můžete brát děti už od třetího měsíce věku, ale ideální je začít plavat s dítětem ihned od narození doma v domácím prostředí. Dá se plavat v dětské vaničce, ale i ve velké vaně, a to s dítětem přímo ve vaně a rodiči mimo vanu, anebo také při společné koupeli.
Tak, do tego różnie, również służy wspólna kąpiel z rodzicem.
Pani, pani Ewo opracowała swoją metodę pracy z dzieckiem, oswajania dziecka z wodą, prawda? Na czym ona polega?
Vlastně má metodika <clears throat> naprosto respektuje potřeby, přirozené potřeby a psychomotorickou vyspělost dítěte v každém období.
I moja metoda polega na tym, iż respektuje indywidualny rozwój psychoruchowy dziecka i również środowisko wodne służy do komunikacji, lepszej komunikacji rodzica z dzieckiem, jak też służy do pierwszych jakby kroków w stronę pływactwa w późniejszym wieku.
Cílem vlastně plavání mou metodou je, aby opravdu to vodní prostředí přispívalo nejen ke zdravému vývoji dítěte z hlediska psychomotorického vývoje, ale také, abychom dokázali využít to vodní prostředí k výchově dítěte, ke komunikaci, k zlepšení spolupráce dítěte, jeho soustředěné pozornosti, ale také, aby ta voda měla velmi příznivý význam i pro budoucí plavání.
Nauka we wczesnym dzieciństwie pomaga potem nauczyć się już, nie wiem, mając sześć siedem lat nauczyć pływać? Szybciej dzieci łapią?
Oczywiście, kiedy dziecko nauczy się podstaw, jak poruszać się w wodzie, to potem bardzo fajnie nawiązuje do samej nauki różnych stylów pływackich i samego pływania.
Ano, pokud jsou rodiče s dětmi vedeni dobrými instruktory, kteří to znají, že nejdříve se musí člověk naučit základní plavecké dovednosti, ať je maličký nebo velký, a teprve poté se ho učí plavat plaveckými pohyby a způsoby, tak potom to pomáhá velmi.
Duża rola tutaj jest w instruktorach. Dla każdego, kto chce nauczyć się pływać, potrzeba pierwszego kroku, nauczyć się lubić wodę, czyli być w wodzie, zyskać poczucie po prostu jakiegoś komfortu w wodzie, pływać na plecach, zanurzać się, nurkować.
V každém případě každý člověk, který se chce jednou naučit plavat, se musí naučit mít vodu rád, nebát se jí, získat cit pro vodu, naučit se ležet v poloze na zádech, na bříšku, vydechovat do vody, potápět se, orientovat se v té vodě a skákat do ní.
No i potem, kiedy tutaj opada jakiś ten strach i respekt przed wodą, jesteśmy na tej najlepszej drodze, żeby się nauczyć dobrze pływać.
To je základem pro každého člověka, který se chce naučit plavat. Když tohle zvládne, pak je naučit plavat se už snadné.
Czy są jakieś minusy pływania z niemowlakiem w wodzie, czy nie? Czy są same plusy tego?
Ano, minusy mohou být, že to vodní prostředí je, je přece jenom se ho děti bojí.
Czyli oczywiście minusem tutaj może być nieprawidłowe prowadzenie dziecka instruktorem lub rodzicem, to znaczy kiedy nieprawidłowo chwytamy dziecko i tym powodujemy zachylanie do tyłu, co może spowodować jakąś deformację kręgosłupa, albo jeżeli dzieci są zmuszane do nurkowania przeciw ciśnieniu wody, co również prowokuje zachylanie się do tyłu.
A mínusem může být, když jsou špatně vedeny, třeba instruktorem nebo rodičem, když jsou drženy ve špatných úchopech, jsou provokovány k záklonům hlavičky, k tělíčka i k zakažování, anebo jsou potápěny proti odporu vody, která, kdy ten odpor vody jim vytvoří právě celkový záklon tělíčka.
Dalszym minusem jest, kiedy rodzice nie nurkują wraz z dziećmi, ale po prostu zanurzają, wpychając to dziecko pod wodę własną siłą.
Další může být, že rodiče sami se nepotápějí, ale přitom tlačí děti pod vodu, aby se oni potápěli. Přitom ty děti se bojí, hodně se bojí, ale ten rodič použije sílu své moci a potopí ho.
Dziecko naprawdę boi się. Rodzic zostaje nad wodą, a jest wpychane głęboko pod wodę.
To jeszcze o przeciwwskazania. Kto kompletnie nie może w tak wczesnym wieku zaczynać przygody z wodą? Jakie dzieci?
Takže rozhodně by neměly začínat plavat děti, které jsou nemocné z hlediska těch močových cest a ledvin, nebo které jsou, jsou akutně nemocné nebo mají nějaká otevřená poranění, tak to, jsou, to je naprosto pro ně nevhodné.
Niewłaściwe jest dla dzieci, które mają jakieś choroby, to związane z nerkami, albo mają może jakieś rany otwarte, choroby związane z podwyższoną temperaturą.
A wcześniaki?
Wcześniaczki mogą pływać, ale najbardziej wskazanym środowiskiem jest środowisko domowe.
Předčasně narozené děti mohou plavat, proto, ale, ale jenom doma, v domácím prostředí, v příjemně teplé vodě, v dětské vaničce nebo při společné koupeli s rodičem.
Mogą zacząć pływanie w wanienkach albo przy wspólnej kąpieli z rodzicem.
Ideální je v případě potřeby je zabalit do pleny, aby se cítili tak bezpečněji a držet je v takové pozici, ve které se ty děti cítí pohodlně a bezpečně.
Bardzo fajnie jest, kiedy dziecko jest zawinięte do pieluszki, żeby czuć się jeszcze bardziej bezpieczne.
Taka pielęgnacja niemowlaka, nasza codzienna, może wspomóc właśnie to oswajanie z wodą?
Naprosto ideální je, když rodiče dopřejí malým dětem pravidelnou každodenní koupel, ideální večer před usínáním, protože ty děti jsou večer příjemně unavené, uspokojené a potom daleko lépe jí, i spí.
Idealnie jest, kiedy rodzice kąpią czy absolwują kąpiel wieczorną, bo potem dzieci są przyjemnie zmęczone. No i to miałoby przebiegać każdy dzień. I oczywiście lepiej śpią.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.